Dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami w kolejnym filmiku. Dzisiaj przychodzę do Was z Denkiem, aby nie, przedłuża, nie przedłużać, zaczynajmy, ponieważ troszeczkę tego mam, chyba że tylko wizualnie mi się wydaje, coś mnie swędzi, słuchajcie, nos. Pierwszą rzeczą, od której zaczniemy, będzie to Vernel. Jest to e, płyn do płukania e, kwiatowy. Ja już Wam go kiedyś pokazywałam. Pachnie obłędnie. Także nic dodać, nic ująć. On jest na podobę tego naszego polskiego e, Silana. Także to. Kolejną rzeczą, e, o tutaj nawet mam dwa opakowania, są to płatki e, kosmetyczne kefurowskie i muszę Wam powiedzieć, ich tutaj mamy sto dwadzieścia też tak, sto dwadzieścia, o Jezu, coś mi swędzi ten nochal, sto procent bawełny, sto dwadzieścia sztuk i muszę Wam powiedzieć, że te płatki e, niestety się nie sprawdzają, bynajmniej u mnie się nie sprawdzają, mają e, zgrzane mocno brzegi i naprawdę niezbyt przyjemnie e, używa się tych płatków, także ja je kiedyś wzięłam, bo akurat byliśmy, nam się skończyły, a potrzebowałam, więc, e, więc wzięłam, ale szczerze powiedziawszy za bardzo ich nie polecam. Kolejną rzeczą jest to szampon do włosów firmy Natei i Wy już znacie ten szampon, bo też wielokrotnie już go polecałam i kolejny już jest w użyciu, także jak najbardziej są włosy normalne, przetłuszczające się. Kompleks ekstraktów ziołowych, naprawdę szampon ok. Kolejną rzeczą e, papier. Tutaj mamy trzydzieści dwie rolki, sto pięćdziesiąt, aha, trzydzieści dwie sztuki, trzywarstwowy mega roll, mega paka, trzydzieści dwie rolki, Queen, e, limitowana edycja z Biedronki. Jak najbardziej, słuchajcie, produkt, e, będę sobie rzucała na dół, produkt jak najbardziej na tak. E, nie za cienki, nie za gruby, ok, także, także czegoż chcieć więcej. Jak już jesteśmy przy papierze, to jeszcze będzie jeden jumbo rumiankowy. Ja go chyba też kiedyś Wam pokazywałam z Carrefoura. Tutaj mamy również trzy rolki, dwa, trzywarstwowy jest. I muszę Wam powiedzieć, że on jakościowo tak samo jak ten Queen czy Velvet, który też będziecie mieli okazję za chwileczkę, muszę sobie tak chyba usiąść, za chwileczkę zobaczyć, ale to tak jak mówię, mam tutaj całą siatę, słuchajcie, więc, więc jedziemy. Kolejny będzie płyn Lenor i jest to mm, Lenor kwiatowy, ale był kupowany w Niemczech i muszę Wam powiedzieć, że ten Lenor niemiecki Zupełnie inaczej pachnie. On ma taki zapach, ten i niebieski. Słuchajcie, to chociaż niebieski bardziej. To po prostu nie umywa się do polskiego Lenora na pewno. Gęściejszy, wydajniejszy bym powiedziała nawet. Także najbardziej, jak najbardziej produkt na tak. Mam nadzieję, że tutaj niczego, słuchajcie, sobie za chwileczkę nie pozrzucam. Jak jesteśmy jeszcze przy płynach, to mam również dużego Vernela, tak jak tutaj mieliście okazję widzieć małego, tutaj mam dużego. Mały na trzydzieści sześć prań, duży na siedemdziesiąt dwa prania. Także jak widzicie, długo, długo nie było denka. Mamy kwiecień, nie wiem, czy denko było w styczniu. W każdym bądź razie tak mi się zbierało, zbierało i zbierało. Tutaj mamy kolejną rzecz, jest to pasta Aquafresh, kupiona w Dilcu. Jest to ta pasta, która ma taki tutaj dzióbek, wiecie, wyciskany. Z tyłu nam się wsuwa, także jak najbardziej świeża, nie, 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 wiecie, nie podrażnia czy zębów, czy czegoś, nie jest za ostra ta mięta, także jak najbardziej produkt na tak. Kolejny mamy płyn z Eveline, matujący, micelarny do demakijażu oczu, ust i twarzy. pięć w jednym, głęboko oczyszcza, usuwa wodoodporny makijaż, skutecznie matuje, zmniejsza widoczność porów, redukuje niedoskonałości, skóra mieszana z tendencją do niedoskonałości, bambus, zielona herbata oraz ogórek. Jak najbardziej produkt na tak, tutaj mamy pięćset mililitrów. Mam już teraz z Eveline następny, ale chyba inny płyn z tego co pamiętam. Kolejny szampon na tej, także jak widzicie, możecie się domyśleć, naprawdę tego denka długo, długo nie było, bo dwa szampony już zużyte. To jeszcze jak jesteśmy przy szamponach, to mi się przypom-, się, dosięgłam do Fructis Garniera. Przeciwłupieżowy dwa w jednym, szampon wzmacniający, eliminuje widoczne, widoczny łupież, usuwa, roz, ułatwia rozczesywanie, ekstrakt zielonej herbaty do włosów normalnych. Jak najbardziej również produkt na takie, ja już go wieki, wieki nie używałam, teraz jestem, póki co kończę szampon z firmy Syoss i jestem jak najbardziej zadowolona. Ja mam już chyba drugi czy trzeci szampon, odżywkę, także jak najbardziej na taki. Teraz właśnie będę kończyła ten szampon, więc będę rozglądała się za kolejnym i muszę Wam powiedzieć, że teraz naprawdę co do kropli właściwie zużywam produkt i dopiero kupuję nowy, bo ostatnio nam się sporo znowu tego nazbierało i trzeba po prostu się wszystkiego pozbyć. Płatki kosmetyczne B-Beauty również z Biedronki, są to te takie duże, Płatki mamy sztuk sześćdziesiąt, jak najbardziej produkt na tak, nie rozwarstwiał się, nie miał mocno zgrzanych brzegów, tak jak w tych płatkach z Carrefoura, więc jestem na tak. Kolejne tutaj mamy z ekstraktem z nagietka, te w trzypaku, które kupuję, również produkt na tak. Do tych płatków akurat nie mam się, nie mam się do czego przyczepić, bo mm, jedne i drugie są naprawdę bardzo fajne i fajnie się sprawdzają. Tutaj mamy również produkt Be Beauty, są to maszynki do golenia dziesięć sztuk. Szczerze powiedziawszy, niby jednorazówki, mm, jednorazowe maszynki do golenia dla kobiet z wysokiej jakości stali nierdzewnej, ale u mnie nie zawsze służą jako jednorazówki, bo naprawdę swoją żywotność mają sporą, także jak najbardziej produkt na tak. Kolejny płyn Vernela, słuchajcie. Kolejną rzeczą, którą tutaj mam, to mam dezodorant Nivea Black and White Invisible i był to dezodorant, który również, tak jak mnie oglądacie, to ten i, i, i ten niebieski. Bardzo polecam, także jak najbardziej produkt na tak. Zresztą to już kolejny produkt. Ojej, czy naprawdę mi swędzi ten nohal. Produkt w użyciu. Kolejną rzeczą będą to perełki do kąpieli z Isany. Jak najbardziej fajnie barwi wodę. Zapach, jeżeli otworzymy opakowanie, zapach jest naprawdę świetny. Niemniej jednak ten zapach dosyć szybko się ulatnia, ale fajnie właśnie barwi wodę. Fajny jest taki, wiecie, efekt, ten pierwszy taki wow. Także jak najbardziej produkt na tak. Płatki pod oczy z Perfekty, hydrożelowe, niwelują cienie, redukują opuchliznę, zielona herbata, aloes. Te płatki znacie, ponieważ już niejednokrotnie Wam je pokazywałam na kanale. Są to płatki, które nawet, przepraszam, w tej chwili mam w lodówce. Ogólnie powinno się je wkładać na dwadzieścia, znaczy włożyć na godzinę, przepraszam, na godzinę do lodówki i następnie włożyć, położyć sobie pod oczy. Ja trzymam czasami dłużej w lodówce i to w niczym nie przeszkadza. Fajny efekt właśnie schłodzenia, jak jest taki cieplejszy dzień, a potrzebujecie na szybko takich płatków. Naprawdę bardzo, bardzo fajny produkt. Kolejnym produktem są to kule do kąpieli. Tutaj były z aromaterapią. Mm, egzotyczne jakieś były tutaj zapachy. Bardzo fajne, już teraz nie pamiętam skąd było to, czy to było z, Chyba z Rossmanna to był produkt, chociaż powiem Wam, że nie pamiętam. Nie będę teraz strzelała, bo tutaj nawet nic z tyłu nie jest napisane. E, bardzo ładnie pachniały kule, naprawdę również produkt jak najbardziej na tak. One były chyba jakoś sezonowo, e, tak mi się coś e, kojarzy. Sól borowinowa, słuchajcie, ta sól jest naprawdę świetna. Mam chyba kolejne opakowanie w, gdzieś, gdzieś schowane i na czasie, na czasie, na dniach pewnie sobie zużyję, bo naprawdę, słuchajcie, ona jest świetna. Ona ma za zadanie, za zadanie właśnie wyciszenie, ale olejki, które się w niej, w tej soli znajdują, naprawdę, zresztą firma Tołpa, bardzo fajna firma i Wam akurat ten produkt i miałam jeszcze chyba z dwa produkty i na tych w sumie trzech produktach nie przejechałam się, więc jak najbardziej. Ale ta sól po prostu, ja ją kiedyś dostałam w prezencie, e, zrobiła na mnie efekt wow, był naprawdę świetny i później sobie sama również zakupiłam ten produkt. Kolejne mamy płatki złote pod oczy. Party look, rozświetlenie, wygładzenie, złoto i mleczko pszczele z Perfekty. Szczerze powiedziawszy, nie zrobiły na mnie wielkiego wrażenia. Fajnie, może nie tyle do końca, wiecie, wygładziły, bo po jednym użyciu płatków na pewno one pod oczami skóra nie będzie mega wygładzona, bo to jest raczej nierealne. Ale przyjemne płatki, także nie mam się do czego przyczepić, jeżeli chodzi o nie. Kolejną rzeczą mamy tutaj, był to żel pod prysznic, żel pod prysznic Dominika Rupińskiego. Tutaj jest ta wersja niebieska, jeszcze była różowa, ale już chyba różową zużyłyśmy, bo nie, nie przypominam sobie, żebyśmy miały gdzieś tam na wannie. Produkt ogólnie, słuchajcie, ładnie pachniał, ale wielkiego wow, wielkiego boom, szału jakoś nie robił. Fakt faktem, dużo osób rzucało się na produkty. Niemniej jednak produkt taki ze średniej półki, bym powiedziała. Nie jakiś idealny, oczywiście młodzież, która kupuje, która lubi go, no to nie ma problemu, tak? Ale o, fajnie sprawdzał się jako, wiecie, żeby sobie wodę w wannie spienić. To na pewno produkt fajny. I cóż, i tutaj mamy e, kolejny, ostatni już produkt, Velvet Papier dwadzieścia cztery rolki, e, trzywarstwowy, jak najbardziej produkt również na tak. I cóż, moi drodzy, myślałam, że tego jest więcej, ale wychodzi na to, że są takie bardziej e, gabarytowe i dużo takich e, chemicznych było, chociaż nie.
No troszkę płynów. Uzbierało się w każdym bądź razie przez ten czas. Tak jak mówię, teraz już od jakiegoś czasu robimy po prostu tak, że zużywamy wszystko do cna i dopiero wtedy mm, kupujemy, bo naprawdę tych rzeczy nam się mnóstwo, mnóstwo uzbierało i tak wiecie, człowiek dokupował, a to święta między jednymi a drugimi e, krótki odstęp był, więc też coś tam się dokupywało, ale od jakiegoś czasu, tak jak mówię, już, e, zresztą widzicie w holach, że, że nie ma jakichś maseczek, nie ma co chwilę jakiegoś płynu czy żelu do, do kąpieli, ewentualnie tylko to, co było gdzieś tam w paczkach, to tak jak mówię, wszystko dopiero zużywamy i jak się skończy, będą kupowane nowe rzeczy. Dajcie znać w komentarzu, czy którąkolwiek z tych rzeczy e, mieliście, testowaliście, czy się u Was sprawdziła, czy może e, macie jakiś zamiennik, bo na przykład dana rzecz się u Was nie sprawdziła. Będzie mi niezmiernie miło. Ja Wam życzę wszystkiego, wszystkiego dobrego i my widzimy się w kolejnym filmiku. Pozdrawiam, pa pa!